Od ujścia Wisły po Morze Czarne to książka, w której na pierwszy plan wychodzą wszystkie kwestie gospodarcze, finansowe, w którym najważniejsza jest geopolityka, w którym najważniejsze są interesy wielkich mocarstw i właśnie do ich nieustannej jakby takiej walki czy zmagań o to, o wpływy, o ich zwiększenie odnoszone są dzieje naszego kraju. Pokazuję tutaj w tej pracy, jak bardzo te czynniki, które są najczęściej, jak powiedziałem, gdzieś wypychane na margines, wypychane gdzieś zupełnie do jakichś podrozdziałów opracowań, tutaj są bohaterami, którym poświęca się najwięcej uwagi. I taki zabieg przynosi moim zdaniem taki skutek, że ta historia Polski wreszcie nabiera takich właściwych rumieńców. Tutaj widzimy, gdzie jest realny sprawca, kto pociąga za te gospodarcze sznurki, kto ma rzeczywisty interes w tym, żeby działo się to, a nie coś innego. Dopiero wtedy, kiedy sobie uruchomimy i dopiero gdy zobaczymy, jak na tej wielkiej szachownicy, kto ustawiał poszczególne pionki, kto miał jaki interes w tym, żeby działo się to, a nie coś innego, dopiero wtedy jesteśmy w stanie tą historię właściwie odczytać. Temu właśnie celowi jest poświęcona moja praca, żeby jeszcze raz spojrzeć na naszą historię, jeszcze raz przyjrzeć się dokładnie, jak to było dokładnie i proszę mi wierzyć, że efekt jest absolutnie fascynujący. To jest jakby historia niby nam dobrze znana, ale opowiedziana zupełnie w inny sposób, taki, który absolutnie pobudza intelektualnie i sprawia, że te rzeczy, które być może dziś pamiętamy jeszcze z naszej edukacji szkolnej, które nas nigdy jakoś specjalnie nie zaciekawiły, bo wydawały się, bo były przedstawiane w nudny sposób, tutaj nagle odżywają jako pierwszorzędne rzeczy, jako rzeczy, które decydowały o naszym być albo nie być. Tak dokładnie jest w mojej najnowszej książce Od ujścia Wisły po Morze Czarne. Gorąco zachęcam do zakupu, nie tylko do zakupu pierwszego tomu, ale również do drugiego. Kawał dobrej literatury, w bardzo nowoczesny sposób powiedziana historia naszych dziejów. Gorąco polecam jeszcze raz.